Jaka była Twoja najgorsza biznesowa decyzja? Bo moją spośród wielu, które popełniłam oczywiście, bo to nie jest tak, że przedsiębiorcy nie popełniają błędów, ci, którzy uczą innych, nie popełniają błędów, wręcz przeciwnie. Popełniamy te błędy i chcemy, żebyście wy ich unikali, a przynajmniej ja chcę, żebyście wy unikali moich. A jednym z moich największych błędów biznesowych było to, że tak późno zaczęłam delegować. Ale cofnijmy się o kilka lat. Dawno, dawno temu, a właściwie nie tak dawno temu, wydawało mi się, że wszystko robię najlepiej, że jeżeli komuś coś zlecę, to będę musiała to długo tłumaczyć, że i tak będzie szybciej, jak zrobię to sama i w ogóle będzie najlepiej, jak będę robiła wszystko sama. Tylko poskutkowało to tym, że wiele rzeczy w ogóle nie ujrzało światła dziennego, bo po prostu nie miałam na to czasu, albo nie były one w moim wysokim priorytecie, bo na przykład nie lubiłam ich robić. I paradoksem tej sytuacji jest to, że twoim największym kosztem wcale nie jest wynagrodzenie twojego potencjalnego pracownika czy osoby, której będziesz zlecać rzeczy, ale twoim największym kosztem jest co? Miesiące, w których stoisz w miejscu ze swoją firmą, w których się nie rozwijasz, bo wolisz robić wszystko samodzielnie, a podczas gdy zlecenie tego komuś raz, że oszczędziłoby ci czas, a dwa, przyspieszyłoby znacznie rozwój twojego biznesu. Dlatego zadanie dla ciebie dzisiaj jest takie, żeby się zastanowić, co możesz oddelegować. To mogą być małe rzeczy, proste rzeczy na początek, ale też co możesz zautomatyzować, co ci uprości życie i przede wszystkim odzyska twój czas na rzeczy ważne, takie jakimi jest na przykład praca nad rozwojem firmy.